Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Yoshella i REN.
Hello!
Hejka!
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj przygotowaliśmy się, dzisiaj mamy furgonetkę grupy 6, prawie jak GTA 6. Jesteśmy przebrani za grupę 6, nie grupę ZEX, tylko grupę 6,
Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma.
Grupa 6, tak.
oczywiście. I dzisiaj, moi drodzy, będziemy zbierali pieniążki do naszego bankowozu. Tak jest.
Bankowóz.
A pamiętajcie, jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie subik i mam nadzieję, że słyszeliście już nowy dźwięk łapki w górę.
<laughs>
Więc koniecznie, jeżeli nie, to dajcie łapkę w górę, to będziecie słyszeli go na pewno.
Mhm.
Yoshella, chodź, wsiadaj tutaj.
Do tyłu.
Tak, do tyłu.
No, bo im tam dzisiaj fajne
No dobra.
No.
rzeczy robi.
Dobra, tylko słuchajcie, tak, jedziemy najpierw na pierwszy sklep, najbliższy.
Fajne rzeczy będziemy robić, tak, tak.
I musimy zrobić to oczywiście po cichu, także używamy tłumików, nie rozwalamy oczywiście sklepikarza, żeby mógł
Po cichu.
A chce ktoś zaznaczyć pierwszy sklep?
w przyszłości nam dać kolejny. Oczywiście, tutaj proszę, zapraszam.
No dobra, ja już chciałam tu na górze.
Dobra, może być i ten.
500 metrów.
Wow, cóż za burza.
Okej.
Idziemy zgodnie z prawem?
Także spokojnie. Nie, normalnie.
Dobrze.
Nie, no zgodnie z prawem to nie, no bez sensu.
Bez sensu, jedź
Jak już pracujemy
No.
normalnie.
My jesteśmy bankowóz.
uczciwie.
My nie możemy się zatrzymywać. Nikt nie może nas zatrzymać.
Właśnie, hajs musimy zebrać.
Dobra.
Tak jest. Także słuchajcie, spróbujemy zrobić to po cichu w miarę. I jak najmniej gwiazdek się, żeby zebrało, bo kurczę, później będzie grubo.
Dojeżdżamy do pierwszego celu.
A myślałam, że najwięcej gwiazdek to zawsze jest najlepiej.
No to jak na głośno robimy, to tak, ale tutaj jesteśmy specjalnie przygotowani, przebrani.
O, to jest sklep, w którym...
Furgonetka pancerna jest do okradnięcia.
Co ty gadasz? Jedź szybko!
No jest, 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 tu jest.
Druga?
Nie rozumiem. No wiem,
No, zostaw,
Oznaczyłam.
ale druga się jeszcze jedna kropka się pojawiła, dobra.
jedziemy, jedziemy, jedziemy.
A to jest, to nie, to
No.
To jest furgonetka, dawajcie, dawajcie, jedziemy po nią.
ochroniarz. Dawać furgonetkę.
<laughs> Coś też się pod szybę.
Dobra, spokojnie, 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 podjedźcie od przodu, podjedźcie od przodu, podjedź od przodu, podjedź od przodu, zajedź mu drogę.
Furgonetka, furgonetkę.
Dobry.
Dobra.
Mhm. Dzień dobry. My tutaj...
Ej, bez jaj, normalnie, czekaj.
Halo, dzień dobry. Jak to może?
Nie, bomby, bomby, bomby w ten.
Dobra. Rozwal, rozwal, rozwal tych, rozwal, rozwal kierowcę, rozwal kierowcę najpierw!
Czekaj. Po co ci kierowca?
No bo będzie do nas strzelał, typiarz! Ej, pół życia mi walił, odsuń się!
Uwaga, uwaga, uwaga.
O!
Dobra. Co jest grane? To ma być profesjonalne?
To jest profesjonalne. Gdzie jest tutaj cokolwiek w niej?
<laughs> Oj, ała.
REN już wziął, tu jest, czekaj, co to jest?
Coś wziąłem?
Co to jest?
Tutaj, weź to do ręki, Boże!
No ale daj mi to, wzięłam.
Zastrzel go, bo mnie zabije zaraz, zastrzel typa!
<laughs>
Ja nie mogę! Wzięłaś to, Yoshella?
Tak, wzięłam.
Uciekam.
Dobra, szybko, do tyłu, go, go, go!
Dobra, zostawiam was.
Wsiadaj!
Daj nie tu.
Wsiadaj szybko! Musimy zgubić pościg, musimy zgubić pościg, szybko!
Zawsze możecie zadzwonić do wujka.
Ja cię kręcę.
Dobra, dzwonię do wujka.
Dobra, dzwoń do wuja.
Ja nie mogę.
Lester, odbierz, szybciutko.
Ej, co ta policja od nas chce? Po prostu normalne
Trzy gwiazdki.
My tu pracujemy ciężko.
przejęcie tego.
Oni nas eskortują po prostu, pa.
Nie wjedź w nich, nie wjedź w nich.
Nie wiecie nikt, no tak, już nas nie ścigają. Tak, zadzwoniliśmy. Przecież my jesteśmy furgonetką opancerzoną.
<laughs>
Zadzwoniliśmy w środku lata.
Grupa 6 przejęła sprzęt od grupy 6, więc jest dobrze.
No i co, czemu znowu nas gonią?
Co?
Czemu nas gonią? Wycelowałeś kogoś? Ktoś wycelował?
Nie.
Nie, no jechałem normalnie. Dobra.
Pokazałeś palec czy coś?
Nic nie pokazywałem.
Dobra, teraz ktoś inny dzwoni. <laughs> Lester.
Dobra, to ja dzwonię.
Dobra, odjedź stamtąd i dzwonisz?
No.
Dobra, dzwoń, go. Dobra, i zaraz podjedziemy, słuchajcie, do sklepu.
Wujek, weź pom.
O, dobra.
No, dobra.
Dobra, gdzie był ten sklep? Gdzie był ten sklep?
W lewo.
W lewo, dobra.
Tu. Pytanie, czy...
W lewo i w lewo. Tak jest.
Pytanie, czy jakaś
No i dobra.
Kurczę, normalnie, ale nam się udało.
droga dostępna.
No, totalnie.
No.
Jakby gra wiedziała.
Ale słuchajcie, trzeba wziąć furgonetkę w ten, grupy 6, żeby pojawiła się furgonetka grupy 6, nie?
No, totalnie.
No co totalnie.
Najlepsze. Tutaj podjedź jak najbliżej, nie tak daleko. Pod same drzwi podjeżdżaj.
No, o tak, tak, tak. Tu, o, ładnie.
To był w ogóle sklep, w którym pierwszy odcinek nagrywaliśmy.
O.
Znaczy u mnie na kanał.
Tak, mówisz? Mówisz?
No.
Ej, czemu moja postać tak dziwnie wychodzi?
Moja też, spokojnie.
Dobry!
Dobra.
Łapy! Łapy, łapy! Dawaj, dawaj.
Dobra, pakuj, pakuj, pakuj to szybko!
Dobra, ja celuję, wy tam go czyśćcie.
Patrz, jak ładnie pstryka.
Nie czyści, tylko on pakuje.
Dobra.
Pstrykaj. Tak jest, ładnie.
Dobrze. Ogólnie możemy
Ładuj, ładuj.
Bardzo ładnie.
strzelać też po bokach, mamy ten tłumik.
Nie zasłaniaj mi.
Więc żeby, wiesz, żeby szybciej pakował, nie?
Zostawiamy świadków.
Dobra, nie, nie, no tak, tak, zostawiamy, nie, nie, zostawiamy, zostawiamy, dobra.
Dobra, wychodzimy.
Żeby następnym razem nam dał. Szybko wychodźcie, bo policja już przyjechała, szybko!
O!
Jesteście?
Dobra.
Wsiadamy, wsiadamy, go, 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 wsiadaj, Joszelka!
Dobra, czekaj, czekaj, nie mogę wsiąść!
Joszelka, użyj
Nie mogę wsiąść!
<laughs>
klamki, użyj klamki!
Siedzę.
Dobrze, użyła klamki.
<laughs> A tu nie ma klamki.
Dobra, jedziemy, go, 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 go!
Jak nie ma? Są.
Nie ma.
Tylko pionowe.
Dobra, kolejny sklepik.
Już zaznaczam.
Zaznacz kolejny sklepik.
Nie, my mamy chyba flaka.
Mamy, tak.
Tam?
Mamy tylnego.
Nie, nie w tą stronę, REN, jedź w drugą stronę, do miasta! Odznacz, Joszelka, odznacz to, w dół, w dół, w dół!
Co mam odznaczyć?
Odznacz ten sklep, jedź w dół, REN.
<laughs> Dobra.
O, tutaj.
Słucham po GPS-ie.
Tu jest bliżej, tam będzie więcej sklepów, nie będziemy jeździć 10 kilometrów.
Ale ten był blisko.
Ej, mamy flaka.
No mamy ten.
REN, mamy flaka!
<laughs>
Ale on szybki jest, nie?
O.
Paveł to szybki jest.
O.
O, policja.
No, przepraszam, ale ja zwykle mam kuloodporne
O nie.
Jesteś.
gumki.
Ale to jest pojazd z Pegasusa.
Ja cię kręcę poważnie, opancerzona furgonetka grupy 6
I fajna reklama.
<laughs>
ma nieopancerzone szyby i oczywiście brak opancerzonych opon.
<laughs>
No jak?
Trzy gwiazdki.
Magia, nie?
No fajnie wchodzi w zakręt.
Trzy gwiazdki? Ej, ktoś strzelił w policjanta chyba.
Nie.
Już śmigłowiec nas goni, a to łobuziaki.
Nie.
Ja nie strzeliłem, ale
Cały czas jedziemy grzecznie.
Dobra, ja dzwonię do wujka Lestera, żeby zadzwonił do policji, że my
mogli we nas wjechać. Dobra, dzwoń.
To jednak jesteśmy ci dobrzy, no.
jesteśmy normalnym grupą 6.
Także my jesteśmy uczciwi.
Tak, tak.
O, proszę bardzo. My jesteśmy uczciwi.
O, idealnie.
My tylko opony nie mamy.
Tak.
Dokładnie.
Dobra, <laughs> okej, ładnie podjedź. Bruce do mnie dzwoni, idź pan stąd.
Wysiadam.
I znowu jakoś... Czemu moja...
A ty możesz naprawić oponę.
Znowu 3 gwiazdki.
Ej, bez jaj, od razu 3 gwiazdki nam nawaliło.
No? Nie wiem dlaczego.
Dawaj, pakuj to szybko!
Szybciutko!
Wszystkie butelki.
Bo ci rozwalę cały sklep! Dobra, czekaj, wezmę tutaj.
Rozwalamy mu wszystkie butelki. O.
Szybciutko!
Dawaj tutaj!
Nie ma, nie ma.
Szybciej!
Ładuj to, ładuj szybko!
Dobra, dał już.
Czekaj, dał, dobra, biorę 2400, 1300.
Poszedł po broń, szybko! Spadamy!
No i on <laughs> uciekł płakać do kąta.
Szybko, szybko, wsiadaj, wsiadaj!
Tak, wsiadam.
Dobra, czemu teraz ja jestem...
Czemu Paveł prowadzi?
Czemu ja jestem... Nie mam żadnego pojęcia!
Dobrze, rób to, zrób to. Też masz uprawnienia.
Dobra, pochylam się.
Takie same jak ja.
Dobra, zaznaczcie mi najbliższy sklep, szybciutko.
Dobra, najbliższy sklep
Nie wiem,
Jedziemy do najbliższego sklepu.
jest...
tam.
No dobra, może być tu.
Dobra, kilometr 600, to jest chyba na stacji benzynowej.
Nie wiem.
Tak, coś w tym stylu.
Chyba tak.
Koło Kopciuszka. <laughs>
Kopciuszek.
Czekaj, czekaj, weszłem bokiem, weszłem bokiem.
No bo nie masz opony.
No bo nie mam opony, tak, zgadza się.
Jeszcze taka teraz ty możesz do wujka zadzwonić chyba. Najszybciej będzie.
Chyba tak.
Tylko poczekaj, bo teraz zderzam się tutaj z tymi radiowozami.
Lester. Dobra, dzwonię do Lestera.
Lester, pomóż!
Ja mam minutę 20 jeszcze.
Zmniejsz poziom pościgu. Dostępny za 48 sekund.
Dobra.
Oho!
Dobra, trudno, ale podjedziemy.
To działamy, działamy pod presją.
Tu jest... Co ty zaznaczyłaś, dziołcha? Patrz, jak blisko sklep.
Nie wiem.
Pa, tutaj mamy, dobra, nie wysiadać, nie wysiadać!
No ale...
<laughs>
Co wy robicie?
<laughs> Spokojnie powiedziałeś.
Najpierw się podjeżdża, najpierw elegancko patrz, tak, najpierw... Ja nie mogę!
Ty powiedziałeś nie wysiadać, jak już cofałeś. Najpierw się zatrzymał, powiedz nie
<laughs> No to logiczne.
Przeżyłem,
powiedział nie
Dobra, o!
przeżyłem.
wysiadać.
Oddawaj hajs, man.
Dawaj hajs, dawaj hajs!
Chodzę za każdym razem, jak wchodzę do sklepu, to broń mi chowa. Patrz, jakie brzydkie gazetki tam są w ogóle.
No, pomimo tego, że nas policja ściga, to i tak chowa nam broń, nie?
No.
Dobra, dał, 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 dał kasę, dał kasę.
Dobra, biegnę do was.
Go, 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 go!
Ja już wsiadam do furgonetki.
Postrzeliłem jednego dla zasady.
Dobra. Dla zasady, tak, żeby wiedzieli.
Dobra. To 4 gwiazdki najlepiej.
Za chwilę będziemy musieli prawdopodobnie zacząć działać. Ej, bez jaj, coraz, coraz więcej gwiazdek nam daje.
<laughs>
<laughs> Wszystko przez tą furgonetkę wcześniejszą.
Ale czad. Nie stój z telefonem na środku chodnika!
Ten sklep jest tutaj w ogóle niewidoczny, bo jest myjnia, no nie?
No właśnie.
<laughs>
No
Ach, jak to
Na
tak, na mapie go nie było
niewidoczne?
interfejsie.
widać.
Więc Lester tego nie uwzględnił w
No.
Ej, ogólnie koło z tyłu nam się lekko rozchwiało.
naszym napadzie. Już dawno.
Tak, poważnie?
To już dawno.
No.
A, bo wy tam z tyłu siedzicie, dlatego tak.
Tak, tak, ty tam siedziałeś
Dlatego tak to
Przecież ja siedzę
najwięcej.
wygląda.
obok ciebie.
Dobra, jedziemy.
<laughs> 600 metrów, 600 metrów.
Niestety trzeba zbierać pieniążki. 500 plus już nie wystarczy.
Tak, dokładnie.
O, widzę, że Lester był telefonowany.
Ani żadne 800 plus nie wystarczy.
Tak, Lester już zadzwonił.
Trzeba iść do sklepu po 1200 plus.
<laughs>
Dokładnie.
Następnie 500 plus wypadło, jak tam się położyłam.
Tam jakiś helikopter lata w powietrzu.
No tak, właśnie. Jak giniecie, to z was 500 plus wypada, a właściwie
Aha.
Tak.
jakieś 500, albo 500, albo 512, różnie.
No.
Chociaż nie, równe 500 chyba.
Waloryzacja, pamiętaj.
<laughs> Waloryzacja.
I te sprawy.
Dobra, spokojnie. Podjedziemy. O.
Czekaj.
Coraz bliżej.
Tutaj w prawo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj, tu na zaplecze podjadę, patrz.
No i znowu sobie coś wymyślił.
Ten przechodzień dostał, ale on nie zareagował.
O. Tak, żeby nas nie było widać.
Znowu, ej, ale ja siedziałam z tyłu, to czemu mnie zrespiło obok was?
No właśnie, nie wiem, czemu bokiem wysiadamy, nie?
No i znowu wyciągnęłam sobie broń i schowało ją. Don't shoot.
Jak Don Shoot, jeszcze nic nie mam wyciągnięte, dawaj.
Dobra, dobra.
Szybciutko.
Dawaj hajs, dawaj hajs! Ej, od razu 3 gwiazdki mamy.
No.
Niszczymy nielegalne rzeczy.
Dobra, niszcz to! Psuj, psuj! Zasłaniaj! Dawaj, szybko, dawaj, dawaj, dawaj! Reklamówkę, dobrze. 1800 dostał.
Spadamy, spadamy.
Poszedł po broń, szybko wychodzimy.
Ej, co jest? Ktoś nas tutaj, co to jest?
Nie wiem.
Jakiś tajniak.
Jakiś tajniak to był.
Nie wiem, ale już wsiadam. Odpalam silnik, zagrzałem,
Dobra, wsiadam do tyłu, go, go, go!
Czemu nie mogę wsiąść?
zagrzałem.
Jeszcze!
Joszelka, <laughs> Joszelka.
Czekaj, bo moja postać nie wie, co chce.
No jeszcze masz problemy z siadaniem, Yoshella, co jest?
Drzwi zamknąć, dziękuję.
Yoshella ma problemy z wsiadaniem, no ja nie wiem.
To zaznacza? Może na myjnie pojedziemy szybko?
Już ci zaznaczam w takim bądź razie, proszę bardzo, kolejny jest bardzo bliziutko, ale jedziemy.
<laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Idealnie.
Przepraszam, grupa 7.
Dzisiaj napadniemy wszystkie sklepy w całym San Andreas.
<laughs> A!
Grupa Drift.
Grupa, właśnie ja mówię zawsze grupa 6.
Grupa, co się stało?
Ale my jesteśmy Drift, bo fajnie driftujemy bez tej jednej oponki.
Tak.
Tak.
Dokładnie. Dobra, ja chyba nie będę dzwonił do Lestera, bo za chwilę będzie kolejny napadzik.
No Paweł, no nie wiesz?
Tylko Ren, po prostu weź go wymień.
Jaki napadzik my tu przejmujemy?
<laughs> Weź go wymień.
O, nie da się!
To on mnie tak ciśnie.
Odramuje.
Ramuje bezpośrednio.
Ej, ja nie wiem, czy nasza furgonetka wytrzyma w ogóle tyle. Taki
Wytrzyma, nie
A,
ostrzał.
przejmuj się.
serio?
Dobra.
Nie masz drugiej opony? Nie, no jedna.
Nie, zadzwoniłem do wujka i stuknęli nas.
Nie, nie, są dwie. <laughs> Jednej tylko nie ma.
Dobra.
Dobra, go, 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 Ej, no bez jej, naprawdę, moja postać wysiada bokiem.
<laughs>
Dawaj hajs, dawaj hajs, szybko!
Ładuj, ładuj, a nie, tam będziesz przeklinał.
Ładuj do reklamówki, tylko tej ładnej.
Wszystkie butle zniszczcie.
No.
Wszystkie te butle zniszczcie.
<laughs>
Nikt nie będzie sprzedawał.
Tak.
Ładnie.
Dawaj, dawaj, szybko! Dobra, 1800, wsiadajcie, szybko, jedziemy!
Dobra, wychodzimy.
Dobra, problem z policją, za dużo policji!
No nie mogę wsiąść.
Nie chciałem strzelać, ale muszę.
Ej, zapraszam, zapraszam.
Siadam do przodu, bo do tyłu nie mogę. <laughs> Gdzie się czujesz?
Ej, no co jest?
<laughs> Ej, tu mamy
Dawaj do tyłu.
Ej, nie mogę wsiąść!
tu napad, man. Jadę.
Dawaj, czekaj, czekaj, czekaj! Nie! Czekaj! Daj mi...
Co ty na masaż wbijasz?
Sekunda! O, dobra, teraz mogę.
Teraz? Dobra, git.
Ja cię kręcę, po prostu to się odwala.
A bo tu jeszcze ci przyjechali.
Mamy to.
No tak, no tutaj oddział specjalny już.
Płotowcy. Muszę się schylić.
Dobra, kolejny sklepik. Obawiam się, że musimy pojechać kawałek dalej, czyli tutaj.
No, kawałek dalej, tak, tak.
Bo tu już nic nie ma.
Idziemy na Ganton.
Wszystkie żeśmy okradli. Wypadł balasty.
<laughs> Balasy, dobrze, tak.
Balasty jakieś biegają.
No biegają, biegają.
Balas na drodze, zrespił się.
No. Co za normalnie łepy.
Chce ktoś do wujka zadzwonić? Czytajcie, Paveł.
Nie, nie.
Dobra.
Dzwonić będziemy? Nie, myślę, że... O, patrz, tutaj w ogóle zostawili nam ten, który mamy jechać.
Blokada. Mhm.
<laughs> Trasa wyścigu.
Normalnie tor nam.
Eskortują nas po prostu.
No.
To jest prawdziwa eskorta.
O, dobra lampa. <laughs>
Dobra, ja zadzwonię do wujka w takim bądź razie.
Drewniana.
To auto dalej jedzie.
No, znowu ramują, znowu
Tak za chwilę.
Czekaj, bo się przytulają do nas.
ramują. <laughs>
Dobra, jest. Wujek pomógł.
Na razie nie istniejemy dla was, narka.
Powiedział, słuchajcie, auto jest trochę ostrzelane, ale to jest prawdziwa grupa 6.
Tak, to nie wiem, dlaczego do nich strzelacie.
No.
Oni po prostu legalnie zabierają.
Ej, od razu znowu 4 gwiazdki mamy.
No kurde, nie wiem o co kaman.
A
<laughs> To jest
Dlaczego?
nie wiem.
zbugowane coś, czy co?
No właśnie nie wiem. Znaczy coś zbugowane na pewno jest, bo dziwnie wysiadamy.
To na pewno.
Zamiast wysiąść z tyłu, to moja postać wysiada z tyłu, a nagle jest z boku auta.
GTA bawi i uczy.
Tak. Po co nam wujek Lester?
Tak jest, GTA 5 bawi i uczy od 2013 roku.
<laughs> Tak.
Dokładnie.
10 lat gra w becie.
<laughs>
Brawo.
Kręcamy!
Dobra.
No i co to za
<laughs>
Tak, dokładnie.
kobieta?
Dobra, REN, dawaj, dawaj.
O, muszę się schylić.
Ja, normalnie.
Ale blokadę zrobili.
<laughs>
Jadymy, jadymy.
To jakieś obywatelskie zatrzymanie.
No chyba tak.
Chyba tak.
Dobra, wiesz co, ja może wezmę już coś mocniejszego po prostu.
Że łykać? No dobra.
No nie, no dlaczego? No i co ty robisz, powiedz mi?
No wezmę ich tu, pościągam trochę, bo przecież oni...
Jadę.
No do nas ten...
Ja do Pawła mówię.
No na głośno już chyba nas zauważyli.
Ona do Pawła mówi.
Chyba tak, chyba teraz już o nas wiedzą.
Dawaj go tu. Dobra, wypad, wysiadka stąd.
Czemu nie mogę do niego strzelać?
Mamy tu sklep. Tu, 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 tu.
Tak, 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 dobra, pięknie, czekaj. Dobra, tu osłaniam, osłaniam.
Dobra, osłaniaj. Gdzie jest ten sklep? Nie widzę go, tu jest.
Tu jest wejście.
Ja nie mogę, znowu się teleportowałem.
Wbijamy.
Dobra, wbijamy, bo tu śmigłowce latają.
Dobra, wszystkie butelki.
Sami zabieramy.
Ej, co mu się stało?
<laughs> Zemdlał.
Co mu się stało?
<laughs> Czy on za słabo?
Zemdlał.
No
Zemdlał.
Dobra, ja zabieram.
wsiadaj tam szybko, pieniądze zbieraj, Joszelka.
Wpisuj kod, Joszelka, ty znasz te rzeczy.
Ja biorę, biorę szybko.
Ty znasz te kody.
<laughs> Znam te kody, na kasie się pracuje.
<laughs>
No, na kasie pracujesz, tam coś, ten to już powinnaś wiedzieć.
<laughs> Dobra, wychodzimy.
No, dobra.
Dobra, ostrożnie, ostrożnie, wychodzimy ostrożnie.
O, szybko. Dobra, niech ktoś inny kieruje, bo ja się słabo czuję właśnie już.
Jesteśmy otoczeni. Dobra, wsiadam.
Ale nie, jak mi się kichnęło. Och, o nie, znowu.
Szybko, wsiadaj, go, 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 go.
Kicham granatami. O.
Siedzę.
<laughs> Wbiłem w ostatniej chwili filmowej akcji.
Dobra. Dobra, jadę, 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 jadę. Zaznaczcie następny sklep. Już chyba będzie trzeba na wieś jechać.
A następny sklep? Tutaj jest.
Nie, tu jest przed nami.
No.
Ach, no znaczy prawie na wieś.
600 metrów tylko, 600.
Na stację benzynową, okej.
600 metrów. Git, git.
Tylko 600.
Dobra, Joszelka, nawalaj tam z tyłu.
Ja bym bardzo chciała, ale wiesz, nie zawsze wychodzi.
Dobra, bo oni nas tutaj próbują zatrzymać. A bez koła to lipa.
No bez koła to trochę Lipton, tak.
Dobra, jedziemy, pięknie.
Telewizja na drodze? Co to za blokada?
Zaczęliśmy o wschodzie słońca. Kończymy za niedługo o zachodzie słońca.
<laughs> No nie?
To jest dobra robota.
Cały dzień po prostu, cały dzień robota.
Cały dzień haruwa to jest. To...
Tak, to prawda.
Ciężka haruwa. Uwaga, na ręczny będę jechał za chwilę, więc nie wysiadajcie, dam znać, kiedy wysiadać.
Dobra. Gotowy?
Teraz?
Wysiadam.
Dobra.
To jest zbugowane, jest wszystko, nic nie widzę.
Dobra, wbijam do środka!
Dawaj wszystko, dawaj wszystko, co masz.
Dawaj hajs, dawaj hajs, szybko! Czekaj, muszę wziąć ten batoniki. Go, go, go!
Batoniki? A on ma gdzieś batoniki?
Można byłoby kupić u niego, ale podejrzewam, że już będzie problem.
Wszystko mu tu zniszczymy. Możemy sobie zabrać teraz.
Dobra, Ren wyjął konkretny dział. Nie, słuchajcie, musimy się tu się bronić. Słuchajcie, musimy się bronić. Dawajcie za regały, za regały!
Patrz, wszystkie towary. Ja wszystkie towary mam obsesję zniszczyć. O, strzelał do nas.
No tak, <laughs> właśnie, ale tu policja przyjechała, dużo
Ty chamie.
Uzbrojony złodziej!
policji jest.
Dobra, coś z niego wypadło.
Słuchajcie, zabunkrujmy się tutaj.
Dobra, to buduj się jak w Fortnite.
Zaraz spadnę!
No to przekąski jest, jest przekąski.
Nie mam przekąsek, właśnie o to chodzi.
Dobra, jestem za regałem z gazetami.
Wow. <laughs> Tylko...
No, mówiłam.
Joszelka!
Aha.
Mówiłam.
Joszelka padła, Joszelka musi nam pomóc.
Tylko ja mam manię niszczenia tych wszystkich rzeczy tutaj w sklepie?
Tylko furgonetki nam nie rozwal, Ren.
Dobrze.
Nie niszcz tego, to są pączki ekipy, nie widzisz?
Nie. <laughs> Tym bardziej muszę zniszczyć.
Dobra, chyba możemy zaraz wychodzić. Dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę.
Gumy są. Wow, patrz, jak się rozwalają.
Dobra, szybko, wsiadajcie.
Dobra, idę, idę, idę.
<laughs>
Joszelka.
O co chodzi? Za dużo ich tam było.
Proszę otworzyć, dziękuję.
Dobra, go, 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 go. Dobra, Joszelka obok jest.
Yoshella zemdlała?
Nie, spokojnie, Joszelka, wsiadaj do tyłu.
Tak, zemdlałam po raz drugi.
Go, go, go.
Mamy aż 5.
5 gwiazdek?
5 gwiazdek, pięknie.
Najgorzej.
Popularność nasza wzrasta.
Dobra, śmigamy dalej. Ej, co tam jedzie? Tam jedzie więzień, patrzcie! Musimy odbić
Więzień?
Dobra.
więźnia.
Ej, jest więzień, faktycznie.
Dobra, może nam jeszcze zapłaci, to nasz ziomek pewnie, to Bert Bert tam jedzie.
Dobra, zabieramy go.
<laughs> W ogóle czemu on
Berberta
Dlaczego go nie ma na
jedzie?
musimy...
odcinku? No właśnie!
Tak.
Czemu on to u mnie auto jechało bokiem, driftem.
Bert Berta trzeba odbić.
Odbijamy <laughs> Berberta.
Dobra, rozwalcie kierowcę z przodu.
Pancerne.
Pamiętajcie, że jest pancerna, no.
Ale wysiedli.
Dają, wysiedli, wysiedli.
Dobra, wysiedli, wysiedli, czekaj, cofam.
Grupa 6 przejmuje więźnia. Odmeldować się.
Ej, wylądowali śmigłowcem.
Dobra, śmigłowcem uciekniemy chyba. Czekaj! Oj, zasłabłem. Trzymajcie się tam, trzymajcie się tam.
Ja też zasłabłam.
Zaraz wrócę.
Też zasłabłam, najgorzej.
O, policja mnie nie goni.
Oh no, ja też. Halo. Weźcie mnie. <laughs>
Lepiej nie.
Dobra, mam furgonetkę! Gdzie wy jesteście?
Ale to halo, bez nas, ja pod spodem jestem.
Ren, wsiadaj tutaj!
Ja wezmę helikopter.
No ja wsiądę do helki w takim razie.
Dobra, weź helikopter.
Nie mogę go zabrać.
Co nie możesz go Dobra, Ren, to wsiadaj do
Czego?
W ogóle go staranowali go.
mnie, szybko!
Gdzie jesteś? Idę. Wbijam.
Tu, szybko wsiadajcie, go, go, go!
Wbijam do więźnia. Dobra, jednak nie dam
Chyba nie da rady.
Ja.
się.
Dobra, Joszelka, musisz coś innego wziąć, tu nie ma wejścia z tyłu, jest zamknięte.
<laughs> Tylko musisz na nogach.
Ukradnij coś, szybko.
Po co będę coś kraść? Biorę naszą furgonetkę.
Dobra, weź naszą furgonetkę z pieniędzmi, właśnie.
Jakiś dwóch ziutków jest. No właśnie, te pieniądze są nam potrzebne.
<laughs>
Dwóch typów tu jest?
No, dwóch.
No.
Berbert i jego kolega. <laughs>
Berber i Skiep chyba.
O nie. Ja dlaczego tak szybko uciekacie? Nie nadążam za wami.
Berberta i Skie mamy.
No bo mamy uciec policji!
A to jest ciężkie.
A nie możecie zadzwonić do Lestera?
Mogę?
A czekaj, no właśnie, zadzwoń do Lestera.
Popatrzcie, wujek pomógł.
O. Dobra, wujek zawsze pomaga. Dobra, 3 kilometry. Dobra, Joszelka, bierz furgonetką, jedź za nami. A, bo Joszelka dalej ściga Ej, no też policja ściga!
<laughs> Chyba... I ej, znowu nas gonią. Co jest nie halo?
No bo Joszelkę ścigają, a my jesteśmy chyba razem w drużynie.
Nie. No ale to powinno...
Ej, musisz na lewo odbić, tam gdzieś do kryjówki.
Nie mam tego pojęcia.
Mnie już nie ścigają.
Teraz sam musisz zadzwonić.
Dobra, to ja zadzwonię do Lestera teraz.
Oni sami się o siebie.
Lester, ty weź się ogarnij, hopie.
Oni coś tu... Coś, nie wiem, no.
Nie po to ci płacę, żebyś mi tutaj robił takie maniany.
Lester jakieś
Oni coś kombinują.
Dobra, sekunda, ja tu wezmę tylko o.
lagi Lester ma.
Dobra, 2 kilometry.
Dobra, dobra.
Wyłączę sygnały, żeby nie było nas widać.
Tak, tutaj nie...
Dobra, to ja tylko jadę za wami, nie?
Tylko pamiętajcie, jesteśmy w ekipie, więc nie walcie w nikogo, nie celujcie w
Tu jedziemy,
Poczekajcie
nikogo, bo
Yoshella,
na mnie.
jedna osoba zrobi, to od razu wszyscy będą gonieni.
jak coś. Nie wiem, czy to widać. O nie, desynchronizacja, witamy.
Nie widzę, ja nie widzę, gdzie mam jechać.
Jestem już
Jedź za nami, Joszelka.
Ale ja nie mam pojęcia, gdzie wy jedziecie.
przemęczony tą pracą, bo mam zwidy.
No ale mówię, za nami jedź.
No ale to co to znaczy za wami? Gdzie mi wyjeżdżasz?
Mam zwidy, wszystko ubijasz się.
Dobra.
Mam zwidy, muszę iść spać, bo zwidy.
<laughs>
Okej, co muszę iść spać?
<laughs> Mam zwidy, no.
Ale weźcie, poczekajcie na mnie, halo.
No spokojnie, kilometr przed tym poczekamy, 500 metrów, tak
Właśnie.
Dobrze, parówy.
przeczekamy.
400 metrów poczekam, 300 metrów poczekam, 200.
<laughs> Dobra, metr przed tym poczekamy.
<laughs>
Dobra, tutaj też nie celuj, bo tutaj są te gangusy.
Zabierz Patryka Magrejego. Patrick Maguire'ego.
Jadę.
Dobra.
Widzicie, jak ładnie fabularnie wszystko się ułożyło.
No, elegancko. I nawet Berberta ogarnęliśmy, tylko za bardzo nie mówi.
Idealny start, idealny koniec, tak.
Jego chłopak, więc, znaczy jego kolega bardziej więcej mówi.
Coś tam mówi.
<laughs> Paweł Parówa.
Mam nadzieję, że Berbert nie ogląda tego odcinka.
Nie, możliwe, że nie.
Gdzie tam pojechaliście, przepraszam was bardzo?
No czekaj, jedziemy powoli.
Tutaj. Masz nasz...
Ale wiecie, że ja mam przebitą oponę, ja w ogóle nie mam opony i jak ja mam tam do was
Ale masz nasz hajs.
Chyba mózgowej.
dojechać?
Masz nasz hajs, to już coś.
Paweł. Nie?
<laughs> Tak mi się nasunęło. <laughs> Najpierw powiedziałem, a później pomyślałem.
Nie próbuj. No, to rób tak dalej, to
Haha.
Dobrze.
zobaczymy, czy dzisiaj będzie obiad.
Będzie, bo jest gotowy.
Tak, tak, ale tylko dla mnie będzie.
<laughs> Tak, oczywiście.
Ale mamy hajs, pójdziemy na pierogi dziś.
Dobra, Joszelka, chodź tu, bo musimy asekurować Berberta i jego kolegę.
<laughs>
Aha.
Jego bliskiego kolegę.
Tędy, tędy. Teraz w prawo, w prawo, dobrze.
Paweł.
Dobrze, jedziemy dalej. Proszę bardzo.
Chyba Berbert nie będzie z nami więcej nagrywał, co ty na to?
<laughs> Dlaczego Berbert nie przychodzi do nagrania, nie?
A potem się dziwisz, dlaczego nie chcą nagrywać.
<laughs> Okej, dobra.
O właśnie.
<clears throat> Chodźcie, tutaj podjedziemy sobie, proszę bardzo. Pyk.
Dawaj w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Przynajmniej bram mogli otworzyć. O. Proszę bardzo.
Otwarta brama.
Ogólnie... O, patrz, jak ładnie tu ubrani byli.
No nie. <laughs> Z wesela.
Dobra, misja ukończona, uratowano Patryka.
Fajnie. Fajnie.
Co dostałem?
Fajnie, nie? Dobra, moi drodzy, my chyba, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Tak.
Zwalniam cię!
<laughs> Sama się zwolniłam.
Nie, ja jeszcze pracuję, jeszcze pracuję, jeszcze pracuję.
Chyba musisz najpierw zarezygnować. No.
Ja jestem lojalny. <laughs>
O, dostałem nagrodę strzelec.
Ja też, 800 RP.
Dobra, parówy, co tam chcesz?
Ej, Yoshella.
Dobra, to ja uciekam w stronę świateł.
Zachodzącego słońca.
Aha, ja ci nic nie jestem w stanie zrobić. No tak, także pa,
Nie ma już właśnie tego słońca.
Dobra, na koniec odcinka jeszcze dalej.
do następnego.
Na razie!
Trzymajcie się, pa pa!